Zamówienia publiczne to ważny element funkcjonowania naszej gospodarki. Warto wiedzieć, w jaki sposób zamawiający może zabezpieczyć swój interes, aby całe postępowanie przebiegło zgodnie z prawem i bez problemów. W ramach zamówień publicznych instytucje takie jak rząd, agencje rządowe czy też jednostki samorządu terytorialnego udzielają odpłatnych kontraktów na dostawy, usługi czy też realizację robót publicznych. Celem całego postępowania jest zapewnienie uczciwej konkurencji pomiędzy wykonawcami, a także jak najlepszych warunków dla samego zamawiającego. To zamawiający czuwa nad właściwym przebiegiem procesu inwestycyjnego. Jest on zobowiązany do przestrzegania przepisów prawa ustawy zamówień publicznych. W szczególności powinien przeprowadzić postępowanie w sposób jawny i przejrzysty, a także wybrać wykonawcę w oparciu o jasno określone kryteria i zasady uczciwej konkurencji. Na etapie wykonania kontraktu wykonawca również podlega kontroli ze strony zamawiającego, który pełni nadzór nad realizowanym kontraktem. Prawo umożliwia zastosowanie różnych rozwiązań, aby zabezpieczyć wydatkowanie środków publicznych, a także interes zamawiającego, począwszy od postępowania przetargowego, przez realizację kontraktu, na serwisowaniu przedmiotu zamówienia kończąc. Wśród tych rozwiązań możemy wyróżnić wadium, zabezpieczenie należytego wykonania kontraktu, w tym również na etapie rękojmi i gwarancji jakości oraz zabezpieczenie zwrotu zaliczki. Każdy z tych instrumentów zabezpiecza inny interes zamawiającego, a w szczególności pozwala zamawiającemu na zaspokojenie jego wierzytelności bez konieczności wchodzenia na drogę postępowania sądowego. Wadium zabezpiecza zamawiającego przed niesolidnym, nieuczciwym wykonawcą, a także przed zmową cenową wykonawców. W momencie wyboru oferty wadium zmienia swoją funkcję, zabezpieczając zawarcie kontraktu. Zabezpieczenie należytego wykonania kontraktu chroni zamawiającego przed nieterminowym lub nienależytym wykonaniem zobowiązań wynikających z umowy o zamówienia publiczne. Zabezpieczenie to służy również pokryciu roszczeń z tytułu rękojmi lub gwarancji jakości, o ile wynika to ze specyfikacji danego zamówienia publicznego. Zabezpieczenie zwrotu zaliczki chroni zamawiającego przed sytuacją, w której wykonawca wykorzysta otrzymaną zaliczkowo część wynagrodzenia w sposób niezgodny z jego przeznaczeniem, bądź też nie rozliczy się z otrzymanej zaliczki w całości lub w części.
Zamawiający decyduje o zabezpieczeniu, ale to wykonawca wybiera formę takiego zabezpieczenia. Na gruncie ustawy Prawo zamówień publicznych dopuszczone jest zabezpieczenie w formie przelewu kaucji pieniężnej na konto zamawiającego, a także zabezpieczenia dokumentacyjne w postaci gwarancji bankowej lub ubezpieczeniowej, bądź też poręczenia udzielanego przez uprawnioną instytucję. Wszystkie te formy zabezpieczają interes zamawiającego w taki sam sposób. Z punktu widzenia wykonawcy mają one jednak inne znaczenie. W trakcie realizacji umowy wykonawca może zmienić formę zabezpieczenia, na przykład z gotówki na gwarancję ubezpieczeniową. Ważne, aby takie zabezpieczenie zachowało swoją ciągłość i niezmienioną wysokość zabezpieczenia. Zabezpieczenie pieniężne wykonawca wpłaca na rachunek bankowy wskazany przez zamawiającego. Zamawiający przechowuje takie środki na oprocentowanym koncie, a po upływie okresu zabezpieczenia zwraca środki wraz z odsetkami na konto wykonawcy. Zwracana kwota pomniejszana jest o koszty związane z prowadzeniem rachunku, a także o ewentualną prowizję za przelew. Gwarancja ma postać dokumentu papierowego lub elektronicznego, na mocy którego gwarant, czyli towarzystwo ubezpieczeniowe lub bank, zobowiązuje się wypłacić określone świadczenie pieniężne w przypadku, gdy wykonawca nie wywiąże się ze swoich obowiązków zabezpieczonych taką gwarancją. Aby uzyskać gwarancję, wykonawca musi zwrócić się do gwaranta, który będzie badał jego dokumenty finansowe, wiarygodność na rynku, ryzyko związane z transakcją, a także zdolność kredytową. W przypadku pozytywnej oceny wykonawca będzie zawierał z gwarantem umowę, na podstawie której będzie miał potem możliwość uzyskania konkretnej gwarancji. Poręczenie to umowa, na mocy której poręczyciel zobowiązuje się wypłacić określone świadczenie pieniężne zamawiającemu w przypadku, gdy wykonawca nie wywiąże się ze swoich zobowiązań zabezpieczonych poręczeniem. Na rynku polskim poręczenia mogą wystawiać banki, kasy oszczędnościowo-kredytowe, a także instytucje współpracujące z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości. Ustawa zapewnia zamawiającemu różne narzędzia do ochrony jego interesów w trakcie postępowania przetargowego na kolejnych etapach. Zabezpieczenia pomagają zamawiającemu przeprowadzić postępowanie przetargowe, wybrać najlepszą ofertę, a następnie zawrzeć umowę z wykonawcą. W przypadku wykonawcy ustawa zapewnia różne formy zabezpieczenia, z których wykonawca może skorzystać zależnie od swoich potrzeb i możliwości. Dzięki zabezpieczeniom wykonawca może wziąć udział w postępowaniu przetargowym, a następnie podpisać umowę z zamawiającym.